Yo, siemanko, z tej strony Chmurex, zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek z serii Jak zrobić, e, ale to nie jest chyba seria, tylko że to jest taka porada, e, jak zrobić zwiad i w ogóle wszystkie mm, ten przygotowania do napadu na Cayo Perico. E, ja mam taki lepszy trochę asortyment, bo już dużo to razy, razy robię, ale i podszkoliłem się w tym, a A wy pewnie jak to oglądacie, to robicie to pierwszy raz, więc zapraszam was do oglądania. Ja tu już robię, co potrzebuję. Dobra. Potrzebuję się trochę zregenerować. Mm. Przekąski, o. P S. Aha, dobra. Zginąłem, ale nic się nie dzieje. No więc ja już to tak załatwiam. Jak przygotowania na Cayo Perico, to jak nie zrobić z, na, z pistoletem Cayo Perico. Kradniemy oczywiście tego welumika, ja tam strzelam, bo czasami to tam mój ten to się zablokuje, muszę wybić szybę, ale tak to już mam. Więc tak.
You have the plane? Very good. I have sent you coordinates. Keep south until the air becomes thick with arms and profanity.
Nie. Całego tego.
Yeah, there should be clothes on board. You switch on the way.
Więc yy, będą połowy tego odcinka.
And leave your guns on plane.
Będzie pierwsza część i druga część.
Find you with weapons.
Może jak to będzie jeszcze dłuższe, to będzie trzecia część, ale ja myślę, mi się wydaje, że tam kilka tych przygotowań, czyli tak z, z, z osiem. No to no serio, to tam starczy. Mam czasu. Ogólnie to będę robił godzinę. O Boże, co to było?
No. A tutaj wystawiam podwozie, bo chcę się jeszcze wyboostować trochę. Tak to jedziemy do doków.
Hey, let's go to a commercial now. Y'all know West Coast Classics love our sponsors.
To sobie wyboostuję.
Here we go.
Znaczy tutaj.
On that journey to the top, you probably had to make a few sacrifices, including long friendships.
Okej. Zapomniałem, że jestem nad bazą.
But in Los Santos, perception is everything, and anything can be bought. You need to make a splash at social occasions and fill your fancy new house with tons of friends.
Hmm.
If it's a glamorous occasion, we'll provide models and movie stars.
To jest ten bok, to nic się nie stało.
If it's a business function, we'll bring along oligarchs and senior executives.
Dobra. A, i zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem. I... A, jakbyście się zastanawiali, dlaczego jestem na Discordzie, w prawym górnym rogu, to tak se siedzę po prostu i tyle. Dobra. Robię z elektryczka. Nie ma co robić, tylko lecieć, nie? A właściwie to my to jesteśmy na czym? To nam się tak jedzie, nie, bo patrząc na mapę, to pokazuje dosłownie coś innego. Ja mam milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy na koncie. Za to teraz dostaniemy pewnie milion czterysta, jak będzie rubinowy ten, więc będę miał trzy miliony. Będzie mnie stać na Opresora dwa, którego nie lubię. On jest głupi. Wolę jedynkę. I Toreadora. Albo Stromberga, bo one są fajne. W sumie to mogę sobie kupić agencję. Ej, to jest dobry pomysł. I co to zrobię? Co? Bo jestem bogaty. Mam hangar. Mam kosadkę. No dużo rzeczy mam. Czego tu nie mieć? Napiszcie w komentarzach, jakie są fajne, prestiżowe, duże rzeczy. Takie, co mm, potrzeba dużo hajsu za minimum milion. Do maksimum dziesięć milionów. Napiszcie w komentarzu. Ja tutaj się rozpędzam. Żeby zrobić tutaj takiego przelota pod mostem. O, to, oczywiście mi to nie zaliczy, bo to tylko na fabule liczy się, ale... Można. Dobra, coś mi przyszło na WhatsAppa. Aha. To mi piszą. Na WhatsAppa. Dobra.
Nie, napiszcie w ogóle w komentarzu, co wolicie, WhatsApp czy Messenger? Co jest lepsze według was? Według mnie jest WhatsApp lepszy w sumie. No, premia. Hm. Teraz premia, kiedy jestem na Cayo Perico. Super! A, widzowie. Muszę na chwilę sobie tylko to wezmę, zamknę. To sobie przesunę na drugi monitor.
See?
I okej.
Arms out, let's go.
Nie, bo chcę wiedzieć po prostu.
Okay, wait over there. They will bring it soon. Go on.
Okej, ja przesunę sobie na chwilę mikrofon.
Just because you are disguised as smuggler does not give you free access. As soon as you leave airstrip, be careful. If guards see you in wrong place and get a proper look at you, they will not give you chance to explain yourself.
Dobra. Ja najpierw jadę do tej wieży, bo zawsze kiedy jedziesz do wieży, według, w-, dla mnie, zawsze ja jestem dosłownie na takim lepszym nie, że aha, y, nie mam tych żadnych mm, takich, że złych, że obligacji i ten, i y, tequili, tylko ten, ale to się zdarza, że nie mam. W moim przypadku teraz się dwa razy wywaliłem, więc to nie jest chyba nie jest dobre. Och, jadę. O kurde, to będzie trudne. Truden. Trudene. To będzie trudne. Nie no, łatwe S. Hopsiu. Łatwe to. Lajtowo. Proszę, żeby był ochroniarz, żeby nie było ochroniarza. A, czyli musimy iść do góry, super. No, jaka jest ten nadajnik? Na samej górze pewnie będzie.
They may have moved the signal box this time. Could be up on the tower, could be ground floor.
Jak on tego strzeże? Powinien się stać od środka, nie? No, no okej.
Tu jest nadajnik? Nie, nie ma. Czyli będzie na samej górze, dosłownie. Albo tu. No chyba, że coś będzie innego. No, czyli tu. Skakuj nadajnik. To teraz, widzowie, jest łatwe, bo robicie tego Vault Laba. Dodam po prostu dwa. To macie razy dziesięć. Potem mm, dziewięć, cztery. E, przez dwie kreski to macie pom-, pomnożenie razy dwa, a przez te kółko to macie zero. A robię dziewięć tu. A, czyli źle to zrobiłem. Nie, zno-, zrobiłem tak samo. O, robisz tak. Tak. Nie. What the fuck? To co? Co wreszcie? Nie, czekajcie, czekajcie. Chwilka, chwilka, chwilka. Bo mi się coś zepsuło. Coś się zepsuło. No właśnie. No właśnie, coś się popsuło. To było dziwne, ale okej. No właśnie, jak wam coś nie pasuje, to po prostu trzeba wyjść i wejść.
I have connection. You can use it with the app on your phone. Now, what do we have here? Check the vault. Basement level.
Pantera, co? Pantera? A nie. Kurde, szkoda. Ty, w sumie, ej, widzowie, bo teraz jest Halloween, nie? To mogą aktywować panterę. Obligacje, serio? No ale lepsze to niż nic, nie?
Bearer bonds.
No koniec.
And why they are so convenient to steal.
What are you doing here?
Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu robię. Ja nie wiem, jak to przeżyłem. Dajmy się schwytać temu ochroniarzowi, żeby teraz byliśmy bliżej.
Remember, you are not celebrity this time. You are smuggler. Smuggler is disposable if caught in wrong place too many times.
Patrzymy, co tu jest.
Oczywiście ma, macie zamazane, co tam jest. Tyle. Trzy, cztery.
Aha, marijuana. Easy to sell. I will mark on location planning screen.
Na chwilę to macie. Okej, już to koniec. Pieniążki.
Cash, good to know. I will mark on planning screen.
Dobra. Kurde, wyszedłem z G T A. Czemu zawsze w dniu zwiadu nikogo nie ma dosłownie? Tutaj macie oczywiście zamazane.
Adding to planning screen. Remember, you are not a pack mule. There is only so much you can carry. You want more?
Dobra, teraz.
Bring friends.
Nie wiem jak wy, ale ja zawsze dla fanu. O, pod koniec zawsze tu dojeżdżam i robię cyk. Zawsze. Nie ma, że nie. Tylko zawsze. Haha, ty mnie nie podejrzewasz. O nic. Ty mnie nie widziałeś. Tam. Zdychaj. Git. Dobre, pod koniec, już koniec, nie? Rządy ten mam. Speedrun. Aby wrócić do Los Santos. czternaście minut zwiadu. Ja myślę, że z wami się będę żegnał teraz, po tym zwiedzie. Zwiadzie. Bo to będzie ta pierwsza część, nie? A druga to będą chyba ten, y, wszystkie te, ale to dużo zajmie czasu, może nie. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, no i cześć.